Cześć kochani, witajcie w Studio Zieleni E-Botanica. Dzisiaj chcieliśmy Wam zaprezentować nasze akcesoria, ponieważ co tydzień mamy dostawy nowych akcesoriów, które pojawiają się systematycznie na naszej stronie. Także zacznijmy. Przede wszystkim e, najbardziej jesteśmy ostatnio dumne z naszych e, doniczek na e, przylewcu, które możecie sobie przyczepić e, do lodówki, do framugi, do mebli, a przede wszystkim do okien. Także jeżeli macie mało miejsca, mało powierzchni parapetowej, możecie ją zwiększyć. Możecie też ją zwiększyć dzięki takim e, parapetnikom. Są to e, takie metalowe półeczki na regulowanych wysokościach. Możecie je przytwierdzić właśnie na przykład do parapetu albo do jakiejś półki, która się znajduje w pobliżu okna i dzięki temu zyskacie nową przestrzeń dla swoich roślin. One są w trzech kolorach, są złote, białe i czarne. Czarnych tutaj akurat nie mamy wyciągniętych, możecie je zobaczyć na naszej stronie. Zobaczcie też akcesoria do oświetlenia. Mamy ich też sporo. Mamy gniazda na jedną żarówkę, na dwa, na trzy, na cztery. Także oglądajcie, zobaczcie, co tam ciekawego znajdziecie. Oczywiście do lampek też mamy żarówki. Żarówki, które emitują różne kolory światła, różne barwy. I zaraz przejdziemy dalej. Jeżeli mówimy też o takich oryginalnych formach do zawieszenia roślin albo postawienia, to przede wszystkim huśtawki. One są też w różnych kształtach, w różnych wielkościach i w różnych kolorach. Złote, czarne i białe. Są na linkach, które są ogumowane, więc też nie zniszczą na przykład karnisza, jeżeli zawiesicie je na karniszu. My tutaj posługujemy się zwykłymi haczykami, które możecie kupić w jakimś sklepie z częściami, ale możecie je po prostu też przewiesić przez karnisz. Bardzo fajnie można wyeksponować rośliny na tym. Stojaki. Stojaków to mamy ogrom, nie jestem w stanie Wam wszystkich teraz pokazać. Tu jest jeden z ostatniej, najnowszej dostawy. Przeskrolujcie sobie naszą stronę i zobaczcie, co jeszcze ciekawego tam się znajduje. Nawozy. Przede wszystkim polecamy Wam tutaj nawozy Biobizz. Są to chyba najlepsze nawozy na rynku do stosowania takiego domowego, jakie tylko znamy. Także znajdziecie tutaj różne nawozy i takie dedykowane roślinom kwitnącym, i takie, aby wspomóc rośliny przez cały rok. Wczytajcie się, są to bardzo ciekawe i bardzo dobrej jakości nawozy. E, mamy też przede wszystkim olejki. Olejki Neem, dzięki którym zwalczycie e, szkodniki i możecie też fajnie nabłyszczać swoje rośliny. Akcesoria typowo do uprawy, na przykład do tworzenia lasów w słoiku. Nożyce. E, takich nożyców tu też mamy, takich nożyc tutaj mamy też e, kilka wariantów. E, ja bardzo lubię te sprężynowe nożyce. Zobaczcie.
Malutkie, idealne do przycinania roślin. Fajnie się sprawdzą. I zraszacze. Tutaj macie teraz okazję zobaczyć kilka zraszaczy. One są we wszystkich kolorach tęczy. Mamy ciśnieniowe zraszacze. E, tutaj też często dopytujecie o te zraszacze. Nie, niestety te części, e, którymi sobie e, tutaj aplikujemy wodę, e, one nie są metalowe, to jest plastikowe. E, ale ogólnie tutaj cała kolba jest szklana. Mamy też takie większe, właśnie, które działają pod ciśnieniem. To jest plastik. Akcesoriów na naszej stronie jest całe multum. Znajdziecie też między innymi doniczki do hydroponiki. Hydroponika to jest ostatnio bardzo popularna forma y, uprawy roślin. Y, tutaj w opisie doniczki też możecie troszeczkę więcej przeczytać i dowiedzieć się, w jaki sposób możecie pouprawiać takie rośliny w hydroponice. Y, konewki, takie już typowo designerskie, złote, srebrne konewki. I jeżeli chodzi o takie gadżety dla roślin, my się śmiejemy, że są takie cukierki dla roślin, e, mamy też w takich małych opakowaniach e, przeróżne odżywki. Tu jest na przykład e, ukorzeniacz, tutaj mamy nawóz suchy, mm, prawdopodobnie, nawet nieprawdopodobnie, to jest e, obornik owczy. E, jeszcze jakieś tutaj nawozy z pokrzywy. Tego też mamy bardzo duży wybór, także wejdźcie w naszą zakładkę z akcesoriami, zobaczcie, co tam jeszcze się znajduje. E, co my tu jeszcze ciekawego mamy? Koszyki właśnie. Nowa dostawa koszyków. Są to koszyki wiklinowe w pięciu rozmiarach. Tutaj akurat możecie zobaczyć najmniejsze z nich. Zobaczcie też wszystkie nasze rośliny i życzę Wam miłego dnia.